Cześć, witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematyką, jak powstały Skibidi Toilet, bo mam pewne przypuszczenia i chyba wiem, co będzie w środku tego kontenera, z którym uciekł G-Man i reszta Skibidi Toilet z tej bazy. Zapraszam, obejrzyjcie odcinek od początku do końca i lecimy. I co jest bardzo istotne, zanim zaczniemy ten odcinek, chcę wam dać informację odnośnie Skibidi Multiverse od Dom Studio, bo odcinek będzie niedługo. Natomiast mamy już nowe przecieki, jak sami widzicie. Tutaj jest pierwsze zdjęcie, które pokazuje nam TV Woman, Boże, kobietę zegar. I prawdopodobnie ona odegra w tym odcinku dość znaczącą rolę, więc warto by było właśnie przedstawić ten temat. Ale to nie wszystko, bo mamy jeszcze kolejny przeciek, nie wiem, dziwacznie wyglądające Skibidi Toilet. Nie wiem, co mu się stało, <laughs> ale to wygląda przedziwnie, więc to jest kolejne i na kolejnym ostatnim zdjęciu mamy tutaj bazę Skibidi Toilet i mamy tego jednego Skibidi Hackera. Prawdopodobnie jest to nawiązanie do ostatniego odcinka, gdzie pojawił się Aparat Man i na niewidzialności odczytywał plany Skibidi Toilet. Tam było G-Man, Apokalipsa G-Mana i tak dalej, więc coś w związku z tym będzie tutaj rozegrane. Mam nadzieję, że dowiemy się tego już niebawem. Przejdźmy teraz do oryginalnego Skibidi Toilet. A więc odcinek 71 wyszedł jeden dzień temu, słuchajcie. No i myślę, że za kolejne 7 dni czy 10 dni prawdopodobnie, a raczej wydaje się, że 7-8, będziemy mieli odcinek 72, chociaż nie do końca też możemy, jak tu patrzymy, bo sezon mamy tu 69, odcinek 70 i 71, więc prawdopodobnie dostaniemy podsumowanie sezonu tego, który tu widzicie, będzie to sezon 23 i być może dostaniemy tam nowe szczegóły, ale to nie temat naszego odcinka. W dzisiejszym odcinku chcę wyjść do full epizodu 70, bo jest tam jedna ważna rzecz, która być może pokaże nam, w jaki sposób Skibidi Toilet są tworzone. Imperium, dziękuję i cześć, witam, siema, siema. Słuchajcie, wejdziemy sobie do momentu, gdzie tutaj, w tym momencie, gdzie został pokazany nam ten ninja sekretny, czy ninja, czy cichy Skibidi Toilet. I ważną, ważną rzeczą jest przede wszystkim to, jak on się tu odwracał.
Proszę zobaczcie, to jest mega ważne prawdopodobnie dla całej serii. Jak sobie zobaczycie tu w tym miejscu, to mamy małego Skibidi Toileta jajko. I on ma chyba słuchawki na uszach, tak swoją drogą. Może to być traktowane jako taki easter egg, jako taka, wiecie, sekret, niespodzianka, coś zabawnego, bo też pamiętamy te dziwne przecieki od Booma, które nawiązywały do jednego z youtuberów, który był jajkiem. Natomiast tutaj wydaje się, że Boom nam pokazuje, że być może Skibidi Toalety pojawiają się i raczej powstają jako jajka. Może to być coś, jakieś takie przeciek, dlatego też to jest bardzo istotna rzecz. Co o tym myślicie? No bo cały czas zastanawiamy się, w jaki sposób tworzą się Skibidi Toilet. I być może właśnie w taki oto sposób, że to po prostu z jajka. To by było totalnie dziwne, ale jak wiemy, Skibidi Toilet jest mega dziwne, mega szalone i takie niespotykane, więc to może być dość ciekawa teoria. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie, bo tak jak mówię, to jest ciekawe. Ja to zauważyłem też dzięki wam, bo napisaliście to w jednych z teoriach. Jest tu rzeczywiście w tym miejscu to Skibidi jajko. Być może tak się powstają właśnie Skibidi toalety. A w odcinku 71, który tu widzimy, jak ten kontener tutaj został, uciekli właśnie Skibidi Toilet z tym kontenerem, to może w tym właśnie kontenerze była jakaś osoba, jakieś stworzenie, które, czy maszyna, która odpowiada właśnie za tworzenie tych Skibidi Toilet. I dlatego to było tak istotne, że G-Man poświęcił naukowca, pozostawił go na pastwę losu, tylko dlatego, żeby uratować właśnie tą jedną rzecz albo tą jedną osobę, która jest odpowiedzialna za tworzenie nowych Skibidi Toilet. Więc to by było mega całkiem prawdopodobne w tej całej naszej historii. Dajcie znać, co o tym myślicie, bo prawdopodobnie coś takiego mogłoby być na rzeczy. I zastanawiam się tylko, czy rzeczywiście w ten sposób, no bo wiecie, bo istnieje duże też prawdopodobieństwo, że to jajko to po prostu takie coś śmiesznego, Boom lubi robić sobie żarty, lubi sobie robić w cudzysłowie jaja, <laughs> więc może być to takie nawiązanie. Przejdźmy teraz do waszych teorii. Okej, moi drodzy, mamy tu wasze teorie. Ja chyba wiem, dlaczego ten pakunek jest taki ważny dla Skibidi Toilet, bo najpewniej ten, kto jest w środku, może tworzyć nowe Skibidi Toalety, a Astro Toaleta jest tylko dwóch, więc może ich dlatego szpiegować, bo chcą stworzyć swoją armię Astro Toilet.
No właśnie, to się bardzo widzi, ten komentarz został napisany 36 minut temu, w trakcie jak tworzę ten odcinek. Nawet nie wiedziałem, że ktoś coś takiego napisze, ale myślicie podobnie, więc być może jest coś na rzeczy. Także no, każdy z was myśli podobnie, znaczy nie wszyscy, ale widzę, że jeżeli większość osób jakby zmierza do tej jednej teorii, to prawdopodobnie może tak być, nie? Mopsik, jest nowy Zombie Universe, będziemy sobie na niego reagować niebawem. Jeszcze mam przygotowaną dzisiaj, zrobiłem reakcję na Skibidi Sagę, więc zapraszam serdecznie. Hej Brod, co miałem teorię z 50 odcinka i tak mówiłem, że w pierwszej minucie i trzeciej sekundzie jego prawa ręka z jego prawej strony, jak niszczył Skibidi Toiletę, to nie miał rękawiczki. Please sprawdź to. No dobra, wejdźmy do tego 50 odcinka. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście jest tak, jak mówicie. Gdzie jest ten 50 odcinek? Jest tutaj. I która to była minuta? Czekajcie, minuta... 1 minuta trzecia sekunda. Sprawdźmy to. Tu nie miał rękawiczki. Ty mówicie o tym? No ale gdzie nie miał rękawiczki? Ja tu tak ciężko, a chyba, że o tym mówicie, że to jest prawdziwa ręka. Moim zdaniem to wygląda jak rękawiczka, nie? To wygląda jak... A tutaj! Aha, w tym momencie. Okej. Tylko mi się wydaje, że to po prostu światło, słuchajcie. To raczej było światło. To tak szybko mignęło. Ale to jest światło po prostu. Tu macie lampę i ona oświetla i wam się wydaje, że to jest prawdziwa ręka, ale to dalej jest ta rękawiczka. Także to jest przez tą lampę, którą tu widzicie po tej stronie. Ale no, dobrze, że to zauważyliście. Ja to pominąłem, natomiast wydaje się, że to rękawica dalej, tylko że lampa świeci i wydaje się taka jaśniejsza.